Jeżeli szukacie unikatowych pamiątek z Korei, które nie trącą tanią chińszczyzną, to koniecznie zajrzyjcie do salonu Tetero. To miejsce totalnie różni się od typowych straganów z gadżetami. Zamiast plastikowych figurek i losowych bryloczków znajdziecie tutaj koszulki, torby, przypinki czy magnesy. Wszystko zaprojektowane przez lokalnych artystów i ozdobione tradycyjnymi koreańskimi wzorami. Są też rzeczy inspirowane współczesną popkulturą, jak K-pop Demon Hunters czy kultowe bananowe mleko. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, niezależnie od tego, czy kocha klasyczne wzory, czy bardziej nowoczesny styl. Najbardziej podoba mi się to, że każda z tych pamiątek jest praktyczna albo jest taka miła dla oka w bardzo subtelny sposób. Dzięki czemu można ich używać na co dzień, albo mogą nam one przypominać za każdym razem o naszej podróży do Korei. To idealne miejsce, żeby kupić coś dla siebie albo wyjątkowy prezent dla bliskich. A jeśli już wróciliście z wakacji, to spokojnie, bo Tetero Salon ma też stronę internetową i oferuje wysyłkę międzynarodową. Także koniecznie wejdźcie i zobaczcie, czy znajdziecie coś odpowiedniego dla siebie.